Na pewno nie widziałeś niczego więcej?
Na pewno.
To nie ma sensu. Chłopiec jest w szoku, nic już nam nie powie, przynajmniej na tę chwilę.
Już ci mówiłem, zajmij się trupem jak należy.
Ale zapytałem, czy nie zauważył czegoś dziwnego, czegoś, co by nam mogło jakoś pomóc.
Na pewno zauważył coś dziwnego. Ci powiem co. Zwłoki w trawie.
A on powiedział o jakiejś maszynce dziwnej, jakimś urządzeniu, które świeciło.
Słuchaj, zajmij się ciałem jak należy, nie bajkami jakiegoś wystraszonego dziecka. Dobrze? Żegnam.
Wiesz, mówi, że to podpalenie, ale nie. Ja uważam, że nie. Że to coś zupełnie innego. Bo to ciało, ono było jakby poparzone, jakby, nie wiem, piorun w nie uderzył.
Obejrzałam to ciało jeszcze raz i rzeczywiście coś jest nie tak.
O, właśnie.
Dobrze się czujesz?
Ten. Znaczy, ostatnio mam jakieś bóle głowy.
Za dużo pracy.
Nie. Pewnie tak, ale tu chodzi o coś zupełnie... Irena, ostatnio mam ciągle jakieś dziwne sny. Nie wiem, jakby wizje. Widzę w nich różnych ludzi dziwnych, miejsca i to wszystko jest jak nie z tego świata.
Sny bywają dziwne.
Wiem, wiem. Tylko że właśnie nie, że to się wydaje realne, tak bardzo realne. Ja nawet zapach czuję. Zobacz. Zobacz. Ten wzór, te liczby, ja bardzo często je widzę. Ja na początku myślałem, że to coś, nie wiem, przypadkowego, ale jak zacząłem to spisywać, to sobie uświadomiłem.
Te liczby są przypadkowe, a ty po prostu masz za dużo pracy. Napijemy się czegoś?
Tak. Napijemy się. Mogę? Dla mnie czystą, dla pani koniak.
Wygląda pan na zmęczonego.
<laughs> Tak, bo ja jestem zmęczony. Mam ostatnio tyle na głowie, że zwariować można.
Oby pan nie skończył jak ten z Rakowa.
Kto?
No ten. Chodził jakiś dziwny taki, mówił od rzeczy.
Tak? To dziwne, bo komendant nic mi nie mówił o tym.
Ludzi wystraszył. Mówią, że to pewnie on zabił.
O. Jeszcze raz. A kiedy to było dokładnie?
Wczoraj chyba. A jego to zabrali chyba do aresztu na Puławskiej.
Możemy porozmawiać? Możemy porozmawiać? Co robiłeś 2 dni temu?
Nic. To co zawsze.
A co zawsze robisz?
Bawiłem się.
No wiesz, bawić się można na różne sposoby, prawda?
Nie mogę ci powiedzieć.
Możesz. Musisz. Tak, bo dzięki temu będziesz mógł stąd szybciej wyjść. Rozumiesz?
Tak byś tego nic nie zrozumiał.
Aha. Czyli nic mi nie powiesz? Twój wybór. Zostaniesz tutaj sam. Ale będziesz miał za to dużo czasu na rozmowy z Bogiem.
Z Bogiem. Proszę cię.
Dzień dobry. Przestraszyłem cię. Przepraszam.
I co u niego?
Niewiele wiem. Tak naprawdę to dziwny człowiek. Tajemniczy, interesujący, ale wiesz, mało mówił. Ciągle coś rysował. Irena, ja mam poczucie, że on coś ma wspólnego, wiesz? To znaczy, że on coś wie o tych moich snach.
Ty znowu o tym? Jeszcze raz mi o tym powiesz, a uznam cię za obłąkanego.
A co ty o tym sądzisz?
Te poparzenia są specyficzne, ktoś musiał go podpalić.
Ale nie o tym, nie. O snach moich, co sądzisz? O tym wszystkim, co widzę, o tych ludziach, wiesz, jakichś dziwnych, którzy pędzą, którzy się ze sobą komunikują jakimiś dziwnymi urządzeniami. No, co sądzisz?
To zabawne.
Skąd znasz te liczby?
Nie powinna się tu być.
Skąd je znasz? Powiedz, skąd?
Lepiej ty mi powiedz.
Ja? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, ja je cały czas widzę. Ja nie wiem, dlaczego mi się nawet śnią. Ja nie wiem, co to znaczy. Nie wiem, to jest jakaś obsesja. Co to znaczy? 5, 2, 1, 5.
1, 6, 9, 2, 1, 0, 1, 7, 2. 5, 2, 1, 5, 1, 6, 9, 2, 1, 0, 1, 7, 2.
Co to znaczy? Co to znaczy?
5, 2, 1, 5.
Powiedz.
5, 2, 1, 5, 1, 6, 9, 2, 1, 0, 1, 7, 2.
Powiedz mi, co to... Proszę cię, powiedz mi, co to znaczy, bo zwariuję.
5, 2, 1, 5, 1, 6, 9, 2, 1, 0, 1, 7, 2. 5, 2, 1, 5, 1, 6, 9, 2, 1, 0, 1, 7, 2.
Przestań.
5, 2, 1, 5, 1, 6, 9, 2, 1, 0. 5, 2, 1, 5, 1, 6, 9, 2, 1, 0, 1, 7, 2.
Przestań, nie wytrzymam, proszę cię, co to znaczy? Przestań.
5, 2, 1, 5, 1, 6, 9, 2, 1, 0, 1, 7, 2.
I tak się dowiemy.
Nie! Nie! Czekaj! Nie! Straż! Straż! Nie możesz tam iść, rozumiesz? Nie ty, ja! Nie ty, ja!
A co ty tutaj robisz o tej porze?
A ty?
Pracuję.
Wiedziałem! Rozumiesz? Miałem rację. Te liczby. Te liczby, które widzę we śnie, wiesz, 5, 2, 5, 1, które pojawiają się w snach. Ten człowiek z celi, on je zna, rozumiesz?
Franciszek, przerażasz mnie.
Ale cała ściana jest nimi zapisana, rozumiesz? To nie może być przypadek, to musi coś znaczyć.
Franciszek, wyjdź!
Ale poczekaj. Proszę cię. Pomóż mi. Musisz mi pomóc. Proszę.
Pokaż mi te liczby.
Myśli... Że co myślisz? Że... Co? Ale co to może znaczyć, co? Myślisz, że to jest... Że to są jakieś wymiary, że to są co, ale dlaczego tam jest krzyż? To znaczy, jak to jest połączone z Bogiem? Nie rozumiem.
Może to jest...
No? Co?
Co dokładnie mówił ci ten człowiek?
Nie mówił, on coś majaczył, a potem się rzucił na mnie, zaczął krzyczeć, żeby nie mogę tam pójść, nie, bo zniszczy.
To nie jest krzyż, tylko punkt odniesienia.
Dziwak. W ogóle co się dzieje?
No, w końcu jesteś.
Adam. Pan Adam, prawda?
Gdzie? Ja jestem w Warszawie, tak?
To nie jest Adam o numerze 44.
Czy kojarzysz gościa? Wysoki, 25 lat.
Ja mam na imię Adam, takie silne rysy twarzy. Widziałeś go? Skup się! Widziałeś go czy nie?
Tak, on jest w areszcie na Puławskiej.
Kurna, wiedziałem, że w końcu będzie jakiś fuck up.
Wreszcie. Ty, ale jak to wytłumaczyć?
Nie wiem, jakieś anomalie czy błąd transferu danych.
Ale Marcin też nie wrócił, nie odzywa się. To jest podejrzane.
Co się dzieje?
Spokojnie.
Gdzie jestem? O co chodzi?
Uspokój się. Uspokój się. Jesteś w Warszawie, u siebie w domu. Tylko że w przyszłości.
Można to nazwać psychoterapią. Wysyłamy ludzi w przeszłość za pomocą transferu danych. W chwili, w której aktualnie się znajdujesz, ludzie mają wszystko, czego mogą zapragnąć, ale i tak narzekają, popadają w depresję. Wariujesz, kiedy padnie ci bateria w telefonie i nie możesz sprawdzić Facebooka. My wysyłamy ludzi w przeszłość na terapię. Kiedy pobędą kilka dni w twoich czasach, bez internetu, Tindera, telefonu i wrócą tutaj, są naprawdę szczęśliwi i zaczynają doceniać to, co mają. Cieszą się, jak dzieci, kiedy mogą ponownie zamówić pizzę przez internet.
Wiem, o co chodzi. On pewnie waży tyle samo gigabajtów, co Adam i jakoś doszło do komplikacji.
Ej, ale nie patrz na nas jak na diabłów. My przecież tylko pomagamy. To taki, powiedzmy, ciechocinek.